No i cześć wszystkim, tutaj SuperOps i witam was w czwartym odcinku Rogue Legacy. No a dzisiaj mamy Lady Renier Barbar, który nic nie ma specjalnego. Paladyn Savant, zna wszystko, nie? I teraz Mage, chyba jego wybierzemy. Lady Charlotte 2. Muscle, you have weak limbs, enemy won't get knockback. No tak wszystkie mają to. Dobra, to weźmiemy a weźmiemy. A dawaj. Mamy trochę kasy. Odblokujemy ją. Runy będziemy mieć chociaż. To wszystko nic nie będziemy mogli jeszcze. Możemy blokować, to dobrze. O, zmieniamy. To jest właśnie to, że... Dobra, wchodzimy. Można pozmieniać, zanim się wejdzie. To zawsze praktyczne. No i zaczynamy. Szybko to szło jednak. A to akurat kupię. Damage. O, serio? No dobra, nie dotyka mnie. Ach. Serio? Dobra. Musimy się jakoś lepiej w to grać, bo... No. Ach. Dobra, mam. Dobrze, obraz się nie ruszał.
Dobra, teraz to. Dobra, mam cię. I dla nas jest nasz. Bo już nikogo nie ma na górze, mam nadzieję. Nie ma. O, HP. Kasa, kasa, kasa. 250 golda. Głupi damage'ów nie będziemy sobie brać. O, o. Ciebie to nie lubię. Ała. A. No, jeszcze jedno życie. Co można kupić za 200? A, to jest Sir Lancelot. Bierzemy od razu Lancelota. Ja lubię Lancelota. A Magic Damage Up, Mage. No możemy coś kupić może za... Kupujemy. Ona chyba run dla nas nie ma jeszcze taka. Trzeba znaleźć runę. A nie, jest dash, widzę. I tak kasy nie mamy. A tu jest jump. A tu już nie będzie nic. Dobra. Dobra, bierzemy to. Jak nic nie mam. Haha. Nie mam nic do dania. O, HP na samym początku. Bardzo przydatna rzecz. O. A, to jest dużo trudniej się porusza takim. A, widziałem cię. A, 110 golda. Coś mało. No dobra, może być. Dobrze, chociaż coś było. Bierzemy wszystko, co może. O, entry. O, ja nie czytam tego. Niezbyt mnie tam nie interesuje historia tej gry. To nie jest ważne akurat. Ololo. A jakby tu zejść... O.
A, no przeżyłem. Na szczęście. Mam 390 golda, już coś będzie. Gdzie runy może jakąś kupimy. Oczko, oczko, oczko. Kasa spadła, w jakiej racji? Lubię, bo dużo damage'u zadaję, ale jeszcze żyję. O, a, nie dało się tego ominąć. No to nic. Coś już więcej się zabijam. W następnym odcinku będzie na pewno coś do kupienia z tą kasą, co mieliśmy, więc no, dziękuję za oglądnięcie i do jutra.